Mam na imię Lenka Banach.
Nela Madycka.
Kuba Cudziło. Damian Kiełbasa.
Jest potrzebna do tego, żeby wiedzieć, ile kosztują zakupy, ile kosztuje ubranko, ile kosztuje jedzenie,
Do liczenia, ile pieniążków trzeba, ile się ich ma.
Ile trzeba zapłacić za paliwo?
ile kolega ma cukierków.
Do liczenia, ile się ma zabawek w domu.
Do policzenia korków, kredek, zabawek i wiedzieć, ile się ma lat.
Ile zadań się zrobiło.
Jak się zna matematykę, to się wie, ile jest pieniędzy w banku.
Matematyka też jest potrzebna na egzaminie w szkole.
Żeby policzyć samochody na parkingu.
Jak znam matematykę, to wiem, ile jest dzieci w przedszkolu.
Już po raz trzeci organizowana jest ta międzyszkolna olimpiada matematyczna, która cieszy się coraz większą popularnością wśród dzieci, rodziców i nauczycieli. Rozbudzamy zainteresowanie matematyką. Matematyka jest wśród nas, potrzebna jest do wykonywania różnych zawodów. Przede wszystkim stawiamy na rozumowanie logiczne, podejście do rozwiązywania zadań. Dostarczamy tutaj przedmiotów do manipulowania, bo matematyka jest nauczaniem czynnościowym. Mają kredki, różne też przybory do pisania, do rysowania. Także dzieci są zaopatrzone. Wśród dzieci są dzieci, które mają problemy z edukacją i problemy z edukacją matematyczną, ale też jest coraz większe zainteresowanie, zainteresowanie matematyką wśród dzieci zdolnych, uzdolnionych, które bardzo się garną do tego typu rozwiązywania zadań. Oczywiście uczymy, manipulując przedmiotami, pokazując różne doświadczenia matematyczne w świecie, ważymy, mierzymy, także posługujemy się na co dzień przede wszystkim przedmiotami w edukacji wczesnoszkolnej, do tego, żeby im ułatwić zdobywanie tych umiejętności matematycznych.
Wszyscy dobrze wiemy, że nauka matematyki przez zabawę to jest najlepszy sposób na przyswojenie podstaw z tej dziedziny nauki. Wykorzystujemy wszystkie naturalne przedmioty, takie jak kamyki, kasztany, patyczki, kolorowe klocki. Dzięki temu wprowadzamy dziecko w świat matematyki. Również samodzielne doświadczenia, eksperymenty. To jest też również najlepszy sposób poszukiwań rozwiązań, który uczy właśnie doświadczeń i poszukiwać różnych rozwiązań w codziennym życiu.
Staramy się, aby ta nauka była przyjemna dla dziecka, przystępna, żeby dziecko się nie zniechęcało do nauki. Kładziemy nacisk na praktyczne wykorzystanie tej nauki, na przykład liczenie pieniędzy na zakupach w sklepie, czy na przykład liczenie zabawek, upływ czasu, żeby dzieci wiedziały, kiedy na przykład kończą się zajęcia.
Trudno sobie wyobrazić życia codziennego bez matematyki, zaczynając od zakupów. To zawsze musimy wiedzieć, na ile możemy kupić, na ile mamy pieniążków. No oczywiście tam teraz karty kredytowe trochę nam ułatwiają, <laughs> ale, ale to też trzeba pamiętać o tym, że na karcie też nie ma znowu, że tak powiem, za dużo pieniędzy i trzeba bardzo uważać. Myślę, że, że potrzebna jest matematyka, ponieważ matematyka uczy logicznego myślenia, wyciągania wniosków. I, i wszyscy ci, którzy no, matematykę znają i kochają, to w życiu łatwiej o sukces. Zawsze jest łatwiej fizykowi, matematykowi o te stanowiska menedżerskie niż tym, którzy kończyli studia humanistyczne. A na dziś to chyba najwięcej potrzeba inżynierów, bo ekonomiści mogą sprzedać produkt wtedy, kiedy, kiedy ktoś wymyśli, kiedy to matematyk, że tak powiem, fizyk, chemik dołoży starania, to wtedy proces handlowania tego produktu to już jest tam dla ekonomistów. Natomiast żeby było co sprzedać, to muszą nad tym, że tak popracować matematycy. I każde państwo, które stawia na matematykę, to po prostu no, no ma ludzi, którzy robią postęp. I nie tylko dzisiaj rozchodzi się o to, żebyśmy dla siebie pewne rzeczy wyprodukowali, tylko też żebyśmy coś wymyślili, gdzie w innych państwach nie ma i, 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 i wtedy sprzedawali, bo tak już bywa, że nie wszystko się ma w kraju, tylko pewne rzeczy trzeba kupić. Pewne dziedziny są dla nas, krótko mówiąc, no, niedostępne w sensie takiego postępu technicznego i, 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 i krótko mówiąc, no, no, trzeba coś, co, co żeby jedno sprzedać, trzeba drugie kupić. I myślę, że rozchodzi się o to, że póki matematyka jest przedmiotem egzaminacyjnym, czy to w ósmej klasie szkoły podstawowej będzie sprawdzian, czy, czy w gimnazjum było, czy w liceum i na maturze, no to no wtedy musimy się interesować, bo te wszystkie, że tak powiem, Depresje, te stresy, to pojawiają się między innymi z, z powodu matematyki. Kiedy dziecko zaczyna nie radzić sobie, no to, no to popada, że tak powiem, stres i zaczyna nie lubić nie tylko przedmiotu, ale nie lubi nauczyciela, nie lubi szkoły i to się, że tak powiem, powiela. I to, i to wszystko trzeba zrobić, żeby ten stres ograniczyć. Nie da się, bo każdy sprawdzian to jest pewnym stresem. Natomiast no, ograniczyć do minimum, żeby dziecko przychodząc na sprawdzian, no, powiedziało, że na pewno napisze na ocenę pozytywną, tylko kwestia jaką. Natomiast jeżeli no, połowie dzieci pisze sprawdzian na ocenę niedostateczną, no to trzeba wyciągnąć wnioski. Albo za trudny program, albo dzieci źle przygotowane, za mało ćwiczeń było. I tutaj przede wszystkim matematyka to jak sport. Trzeba dużo trenować. A w dzisiejszych szkołach to, to, to nie ma czasu na trening, nie ma poza wykładem, to nie ma ćwiczeń. A ćwiczenia powinny być w mniejszych grupach, żeby nauczyciel mógł dojść do każdego indywidualnie, zorientować się, na jakim jest poziomie, jakiej pomocy potrzebuje. To można tylko zrobić w małych grupach. Ale myślę, że tutaj też rodzice wielką rolę odgrywają i muszą się interesować. To nie da się, żeby zostawić dziecko i niech sobie samo radzi. Rodzic powinien kontaktować się nie tylko z wychowawcą klasy, tylko też z nauczycielem matematyki i, i wspólnie ustalać jakąś strategię i, i, i patrzeć, czy, czy to, co ustalone, to jest realizowane, czy są efekty tego, czy są sukcesy, czy ewentualnie trzeba zmieniać. To tak jak, jak w sporcie, jak się mecz przegra, to się dokonuje analizy. Aha, coś w treningu nie było tak. Trzeba pewne korekty wprowadzić. Tak samo i tu w przygotowaniach. Jeżeliśmy rozwiązywali za mało zda- zadań z danego działu, no to trzeba zwiększyć i ewentualnie może innego typu zadania rozwiązywać, bo matematyka nas zawsze zaskakuje, bo zawsze może być zadanie, któregośmy wcześniej nie rozwiązywali, jakiś problem do rozwiązania. Dlatego też jak rodzice nie wspomogą dzieci, nie wspomogą nauczyciela, wychowawcy, no to, to też nie będzie postępu. Myślę, że, że to wspólne współdziałanie może dać sukces.